Siema, z tej strony LegoTube. Jakie LegoTube? Co ja gadam? Aquatube. Dzisiaj będziemy grać w gierkę Hungry Shark Evolution. Dzisiejszy odcinek będzie taki trochę luźniejszy, gdzie będę sobie grać właśnie. Druga część o bojowniku odbędzie się troszeczkę później, bo jakoś się stresuję przy nagrywaniu tego typu filmów. Więc będzie troszeczkę późniejszym czasie, ale się doczekacie spokojnie. Fani bojowników mogą się już trochę niecierpliwić, ale przykro mi, bo trochę jestem spięty i mi to nie wychodzi zawsze, więc muszę troszeczkę odczekać, wyluzować się i wtedy zrobię film trochę lepiej nawet niż poprzedni. I będzie fajnie. O właśnie, piszcie w komentarzach, czy zrobimy z tego miniserię. No, jak myślicie? Zakończymy ją, jak zdobędziemy ten, jak zdobędziemy, nie wiem. Jak będzie koniec aktualizacji, nie no dobra. Nie wiem w sumie, w sumie nie wiem, bo... Ale tak szczerze to... O nie. Tutaj są... O nie! Te diamentowe rybki są super. O, mam wszystko złote teraz. Gold, ten. Teraz bardzo szybko się w ogóle robi ten. O nie, ja zapomniałem, że tych nie można zjadać. Tutaj jak jest się pierwszym tym rekinem, to bardzo szybko się, wiecie, klik, daje się ten poziom, tą energię, czy jak to się tam nazywa. Co jest? No, przestańcie. O, dobra, zjadłem. Bardzo szybko się robi, wiecie co, o. Czekajcie, to za chwilę pewnie... O nie! Nie, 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 szybko, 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 zjedz coś. Zjedz coś, zjedz coś. O, właśnie to tak często się robi i to taki level, level to jest, tak? To się level tak zbiera, no nie? Coś tak? No. To się level tak zbiera i ogólnie piszcie czy w komentarzach, czy chcielibyście z tego jakąś serię, czy nie. Czy nie, bo tak szczerze to nie wiem. Też wam zrobić tą Lego serię, jaką Lego serię. Wiecie co, mi się tak to, ten kanał mi się tak bardzo kojarzy z Lego Animator, takim moim poprzednim kanałem. Wpadajcie na niego. Więc mnie nie musicie już wpadać, bo ja tam nie nagrywam już na nim. Ale ten, no, ten, tak mi się kojarzy, więc przepraszam, jak na przykład powiem nazwę kanału, że niby Lego Tube to się nazywa, ale to jest Aquatube i Aquatube, więc ten. Przepraszam za te moje pomyłki, ale ten, no nieważne.
Jeszcze dzisiaj będziemy sobie gadać o... Nie wiem w sumie czym. O, muszę dogonić tego człowieka. Nie ma. Muszę was wszystkich tutaj pozjadać. Nie ma tak. Muszę was wszystkich tutaj pozjadać do końca. O nie. Nawet długo gram w sumie, bo zawsze mi się tak krótko grało, pamiętam. Tą gierkę, bo ja zawsze byłem okropny w tą grę. Nie! Nie udało. Coś się nie udało, tak powiem. Coś się nie udało. Mogę sobie powiększyć tego! O, dobra. Mogę powiększyć za reklamy te swoje pieniądze, a to jest fajna bardzo rzecz. Dobra, ten... Zamknij wideo, tak, zamykamy wideo. Nie, dobra, zobaczcie, mamy już tyle tej, a patrzcie, następny rekin kosztuje ile? 1500 zł. To szybko może na niego uzbieramy kaskę. O, jeszcze jest prezencik. O, to fajny jest prezencik. Z reklamy, no dobra. Nie mówię, zamknij wideo i ten. Co, to jest teraz takie proste? Jeny, jeszcze z dawnych czasów to pamiętam, Hungry Shark to była taka gra, że trzeba było sobie z konta pieniądze walić prawdziwe, żeby zdobyć na przykład Megalodona i takie tam inne Big Daddy i takie tam inne. W ogóle muszę sobie przypomnieć te rekiny, bo ja tak dawno to nie grałem. Ja pamiętam, co się grało w tych dawnych czasach, jeszcze taki 2000, dobry 2015. Jeny, to było dobre. Co się ten kłóciło z kolegami, jak kto ma najlepszego rekina w grze. Jeny! Co to było? Aż ja se pamiętam, moda sobie ściągnąłem i miałem wszystkie rekiny i ten, byłem chyba ten, miałem najwięcej rekinów ogólnie. O, ten jest fajny rekin i ten jest fajny. Ich dwóch nie miałem na modach, pamiętam, bo jak się pobierze mody, to potem już ci się nie aktualizuje Hungry Shark, ale ja teraz mam bez modów i będzie mi się normalnie fajnie aktualizować. Co? Co chodzi? Nie, bo muszę tam. To jest od tego. No to dobra. To gramy jeszcze. O, może sklepik sobie weźmiemy. No jak to dawno było. W sensie tak się czuję się tak, jakbym normalnie był w jakimś tym. W sensie... Kiedy ja ostatnio w tą grę grałem? Jakiś rok chyba nie grałem w to coś.
Tak wam mogę tylko powiedzieć, co to jest w ogóle? O co chodzi? To jest jakieś chore. Nie mam żadnego pojęcia, co jest. Jakieś tutaj. W ogóle dużo jest strasznie tych pytajników. A na przykład to tutaj są pytajniki. Czyli chyba chodzi o to, że trzeba mieć mody, żeby to kupić, ale jest taki, był jeden przedmiot, który był za pytajniki i to był taki ten składnik, nie wiem jak to jest taki. Takie normalnie taka niespodzianka, bo było bardzo dużo rzeczy w jednym. Można było mieć w jakieś takie koloryki, na jakieś dziwne zwierzątko. O, co się stało? Co się stało? O nie, zepsułem, ludzie. No tak. No. Nie wiem, co ja mam teraz zrobić, bo to się teraz będzie to wyświetlać. Ale nie wiem, co ja mam teraz niby zrobić. O, działa. I ten. Jestem z wami na wizji w ogóle. No, jestem z wami na wizji. Dobra, ogólnie dzisiejszy odcinek będzie taki troszeczkę luźniejszy. Dobrze, no to ten. Gramy dalej. Siema ludzie, ogólnie już jesteśmy. Już jesteśmy ogólnie na wizji. Tutaj mi się reklamka włączyła, bo zginąłem, ale to nieważne. To nic się chyba nie stało. Czekajcie, bo wiecie co, nie wiem, czy mi się tam ta połówka nagrała, bo coś mi się tutaj chyba nie nagrało, wiecie. Mi się coś tutaj nie nagrało, więc lecimy od początku, ale jak mi się nagrało, to ja nie wiem już w ogóle. To mi się chyba nie nagrało, powiem wam, więc lecimy od początku. Dobra, no to ludzie, gramy, gramy, gramy. Lecimy sobie, lecimy, lecimy rekinami, lecimy, lecimy rekinami. Lecimy, lecimy, lecimy rekinami, lecimy, lecimy. O! Aha, fajny początek wejścia do gry. Mhm, tak, fajny początek wejścia do gry, powiem wam, ludzie. Mhm.
What should I do? Let me Google it.
O co tu chodzi?
I cannot stop playing. I play it at work. I play it everywhere. The best thing about it is you can win real money. I'm talking about big cash.
Dobra, gdzie jest X, bo mi się już nie chce. Dobra, to ludzie, zrobię cięcie i po prostu ten. A nie, dobra, bo już chyba można wyłączyć, dobra. Okay. To lecimy z koksikiem, tylko 16 zł. No wiem, no bo w sumie zarobiłem 8, a 8 razy ten 2 to jest ten, 8 razy 2 to jest 16, bo wiecie, 5 dać 5 to 10, 3 dać 3 to 6, dodać ten, to wiecie, tam matematyka i w ogóle i najprostsze rzeczy. Dobra, weźcie już. Nie no. Jeny no, o dobra, działa. Dobra, to lecimy z koksikiem. O, na promocji jest! Co? Za ile diaksów? Za ile diaksów? Za ile diaksów ten jest? Za chwilę będziemy przy nim. O, już jesteśmy przy nim. Czekajcie. O! Za ile diaksów on jest? Uwaga, on jest za 125 diaksów. Ale dobre. Dobra, to lecimy z nim. Lecimy z nim, będziemy sobie tutaj lecieć i będziemy sobie grać i będziemy sobie lecieć. Ogólnie dzisiejszy odcinek jest taki, nie wiem, taki jakiś chory. Ale no sorry, dzisiaj chciałem coś takiego luźniejszego wam nagrać, bo wiecie, bo jakby to tak powiedzieć po prostu... O, dogonię się, bo stresowe są te odcinki bardzo, a ja chciałem coś nagrać takiego luźniejszego, takiego, gdzie mógłbym w końcu odpocząć, tak, i wiecie, ogólnie takie tam inne rzeczy. Dobra, jestem tu dalej i pływam sobie. Muszę cię dogonić. Czekaj, już się wrócę. No. Szybko leci. No dobra, no to lecimy z koksikiem. Nie no, daj mi przejść. Przepraszam bardzo, ale chciałbym przejść. O! Dobra, tym pechowym akcentem zakończmy dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapę w górę. Do usłyszenia. Cześć, pa pa!